Według najbardziej znanego propagatora koncepcji inteligencji emocjonalnej EQ, Daniela Golemana, inteligencja emocjonalna opiera się na pięciu filarach. Pierwszy to umiejętność rozpoznawania własnych emocji, drugi to zdolność kierowania własnymi emocjami, trzeci to wykorzystywanie emocji w celu zwiększenia motywacji, czwarty umiejętność do wczuwania się w uczucia i potrzeby innych osób i piąty łatwość nawiązywania i podtrzymywania relacji z innymi ludźmi. No i wszystko pięknie, tylko że pewnie prawie każdy z nas myśli sobie teraz, no ja potrafię rozpoznawać swoje emocje, panować nad nimi, rozpoznawać emocje innych, nawiązywać kontakty. No więc okej, ale jak rozpoznać, czy ktoś ma naprawdę wysoki poziom inteligencji emocjonalnej EQ? Oto kilka cech, kilka zachowań charakterystycznych właśnie dla osób inteligentnych emocjonalnie.